Cześć, witajcie. Dzisiaj w, no, w pierwszym odcinku chcieliśmy wam zademonstrować, jak działa taki przyrząd z kilkoma wkrętakami krzyżowymi, płaskimi i to chyba wszystkie. To jest krzyżak taki chyba najmniejszy. Taki po prostu. No. Wciskamy. Drugi taki większy. No, ten już chyba największy taki. Taki spory do takich większych śrub. Tu płaski pierwszy. Taki największy tamten. Ten taki już mniejszy. A ten już taki najmniejszy, jak widać. I jeszcze jeden przyrząd. Jest to... Jest to do wykrętu takie mini krzyżak. Bardzo mały i bardzo mały płaski śrubokręt. Jak widać. To jest do czegoś przydatne, na przykład jak chcemy rozkręcić jakieś części w telefonie, to tym akurat można, bo to są te najmniejsze takie śruby bodajże na szóstki. I teraz pokażemy, jeszcze latarka tu jest, tylko teraz nie działa, bo baterię wyjęliśmy. Za chwilę pokażemy, jak włożyć. Pierwszą wkładamy tak, do tej dziurki. Drugą wkładamy tak samo, też do tej. A trzecią odwrotnie, do tej i odwrotnie. Zamykamy i świeci. Jakbyśmy chcieli na przykład, jak odkręcamy coś, wtedy nam to akurat pasuje fajnie, bo wtedy to świeci nam tak, tak? No i to chyba będzie koniec w dzisiejszym odcinku. To cześć.